Hej! Witam Was w reading vlogu i jeszcze muszę coś poprawić. Teraz jest lepiej. Dzisiaj będę czytać tutaj oto tą książkę Znajdź mnie, którą otrzymałam od wydawnictwa Prószyńskiego. Nazwiska nie przeczytam, bo dość dziwnie brzmi. <laughs> Znajdź mnie teraz. Katinka Engel. Dość ciekawe imię. Z góry przepraszam, jak się to czyta. I jest to pierwszy tom serii, który na skrzydełkach jest pokazany, że są już albo będą. Drugi tom kojarzę, że już wyszedł, a trzeci, że wyjdzie dopiero. Nie wiem, ile cała seria ma tomów. I mimo, że czytałam opis, nie wiem, do jakiego gatunku zaliczyć tę książkę. Albo to będzie romans młodzieżowy, albo taka bardziej obyczajówka, albo jakiś thriller. Opisu też nie chcę czytać, bo nie mam pojęcia, czy tu nie będą jakieś spoilery. Znaczy dla siebie czytałam, dla Was nie chcę czytać. Jeśli nie boicie się spoilerów i chcecie przeczytać opis, no to nie widzę problemu. Zaraz się biorę za jej czytanie. Mam tutaj kubek herbaty, który już trochę wystygł. Ale co tam? W sumie mam jakieś <clears throat> 2 godzinki na czytanie, bo potem będę jechać do galerii po zamówienia z Empiku i jeszcze jadę po sushi. Jadę po sushi i będziemy razem z narzeczonym wcinać na obiad sushi. I powiedzmy, że zaraz będę do Was wracać. Jak przeczytam kilka stron, może za godzinę się tu odezwę i powiem, co sądzę o tej grze. <laughs> I powiem, co sądzę o tej książce. Bo wiem, z tego co wiem, mamy tutaj bohaterów Tamsina i Rysa. Rhys mi się kojarzy tylko z książkami Sary J. Maas. <laughs> Ale to tylko tak mówię, takie śmieszkowanie. No i zapraszam dalej.
Hej, wracam do Was z takim króciutkim update'em, bo przeczytałam zaledwie 24 strony. Jak widzieliście, trochę grałam w Animal Crossing, bo wczoraj ją kupiłam i jest to dla mnie jakaś nowa gra. I chciałabym, no, trochę w nią pograć, bo jest naprawdę przeurocza i ma dużo ciekawych opcji. A jeśli chodzi o książkę, przeczytałam 24 strony. Mogę Wam powiedzieć, że to będzie takie New Adult. Mamy tutaj historię prowadzoną z dwóch perspektyw. Bohaterów mamy Tamsin i Rhys. Tamsin jest to dziewczyna, która mieszkała całe życie z rodzicami. <laughs> Miała tam, z tego co tak rozumiem, no, jakieś pechowe sytuacje z chłopakami. Chciałaby od nich odpocząć, dlatego w pewnym momencie podejmuje taką szybką decyzję, że pakuje się i przeprowadza się, w ogóle kupuje bilet na samolot i wylatuje na drugi koniec kraju, żeby studiować literaturę. Chce uciec, bo nie ma zbyt dobrych relacji z rodzicami i chce od nich uciec. Z drugiej perspektywy poznajemy Rhysa, który jest mężczyzną, który z tego co wiem wychodzi z więzienia. Jeszcze tam za bardzo tego wątku nie znam. I tyle co wiem, na pewno ich drogi się pokrzyżują. I co z tego wyniknie, będę czytać dalej. Jak na razie, no, myślę, że jest całkiem w porządku książka i będę ją czytać dalej. Na pewno, no nie wiem, w międzyczasie będę robiła jakieś krótkie update'y, jak mi idzie czytanie. <laughs> Także do zobaczenia. Do później. Wracam do Was z podsumowaniem tego, co przeczytałam, czyli Znajdź mnie teraz.
Powiem Wam, że się nie spodziewałam naprawdę bardzo fajnej... To nie jest młodzieżówka. To jest New Adult, jak się okazało. Bardzo dobry New Adult. I już patrzyłam na Goodreads, mają być 3 części. Ja jestem bardzo ciekawa kolejnych. Chyba w kwietniu ma wyjść drugi tom, z tego co kojarzę. I bardzo bym chciała przeczytać, naprawdę. Dawno nie czytałam New Adult. Ostatnie New Adult albo takie podobne klimaty, no to kilka lat temu czytałam Colleen Hoover. I to było kilka lat temu. A teraz już jakoś rzadko sięgam po takie książki. I to było chyba coś takiego nowego po długiej przerwie. <laughs> Nie wiem, jak to nazwać, ale naprawdę to była bardzo dobra książka. Książka New Adult. I chyba tak jak wcześniej wspominałam, bohaterami są Tamsin i Rhys. Rhys wyszedł z więzienia po 5 latach, więc dla niego rzeczywistość aktualna jest troszeczkę jest taka bardzo nowoczesna. No, bo poszedł do więzienia, gdy miał 15-16 lat, no to w dość młodym wieku. Postęp techniczny w tych takich ostatnich 5 latach był dość szybki i też próbował znaleźć siebie w nowym świecie po tych 5 latach. A Tamsin jest młodą dziewczyną 19-letnią, która ucieka, może nie ucieka, ale podejmuje decyzję, gdzie pakuje walizkę, wychodzi, jedzie na drugi koniec kraju, aby studiować literaturę. Świetne jest to wplatanie różnych książek w fabułę, filmów i bajek, nie wiem, Dumy i Uprzedzenia, Krainy Lodu i przeróżnych książek, których no, czytelnik z takim uśmieszkiem to czyta, bo jednak to są książki znane i dużo osób je czytało i je zna, albo chociaż mniej więcej zna zarys tych książek. To jest takie fajne od autora dla czytelnika, który jest takim trochę książkoholikiem. Naprawdę bardzo przyjemnie się to czytało. Były tu różne takie zgrzyty, na przykład są rodzice Tamsin, którzy są... No, ja bym im też strzeliła w łeb.
Więc się nie dziwię Tamsin, że się wyprowadziła z domu, bo mieć takich rodziców to jest po prostu dramat. Też nie będę mówiła, o co chodzi, no bo też nie chcę spoilerować fabuły, bo rodzice pokazują się no tak mniej więcej w połowie i pod koniec książki. Ale zachowania tych rodziców całkowicie nie popieram i byli okropnymi osobami. Oczywiście nie obejdzie się w książce bez no takiej miłości młodzieńczej, pierwszego zauroczenia, zakochania, no i takich problemów młodych dorosłych studentów, nie tylko. <clears throat> Naprawdę świetna, świetna jest ta książka i chciałabym już drugi tom, naprawdę. Wiem, że ten vlog był krótki, <laughs> zaledwie jedną książką, ale no, po takiej przerwie trochę ciężko jest nagrywać właśnie takie vlogi. Może za niedługo kolejnego będę nagrywać. Ja chciałabym wrócić do takiej regularności z vlogów i innych filmów. I możecie napisać, czy chcielibyście przeczytać taką książkę, bo to jest naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo polecam. Chociaż wiadomo, jest to raczej dla starszych czytelników, bo takim, no raczej dla takich starszych czytelników, tak bym powiedziała, tak z 16+ to na pewno. Bo nie tylko chodzi o sceny erotyczne jakieś czy coś, ale to takie problemy zrozumieją raczej trochę starsze osoby. Tak mi się przynajmniej wydaje. Nie lubię też oceniać książek odnośnie wieku, bo sama nigdy tego <laughs> nie robiłam. Dlatego tak tylko mówię. Dobrze. Na dzisiaj kończę. Mam nadzieję, że się dobrze bawiliście na tym vlogu i musicie mi wybaczyć, że on jest krótki, dużo krótszy niż reszta. Ale może to Was zachęci do obejrzenia innych filmów i widzimy się w następnych filmach. Pa!